Yy, siema widzowie, z tej strony Shadow Gaming i myślę, że jestem już na to gotowy. Usuniemy ten trzeci slot. Game mode. Pójdziemy nie na normalu, tylko na hard mode. Dobra, no i idziemy tu. No idziemy tu, nie? Oczywiście, że idziemy tu. Tam niby też coś jest, ale ja pójdę w, w sumie tutaj. No. O Jezus. O co mnie tak lecą od razu? Dobra, lecimy. Bezjem. Pizza, pizza wheel. Ej, co? Lecimy, przełączamy się. Speed song. Y Szybko ją! O, już? To fajnie, fajnie. O, fajnie. Panu Freddy. O, nie fajnie. Y
This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. I'd rather wake up next to a stranger than wake up next to you.
nie. Dobra, run. Nie chce mi się z nimi walczyć.
O. Dobra, pierwsza minigierka za nami. Dobra. Ym. Było. Oj, dobra, idziemy w to drzewko. Dobrze, że tu nas nie będą atakować, nie? Bo jak się zdarzy, że tu będą nas atakować. Choć wątpię, serio, bo nawet chyba się nie da. To było w, w tym mini materiale na tyle. Może krótki, schludny, ale może wyjdzie ładny. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.